Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bóg narodził się w stajni. Jako pierwsze miejsce swojej epifanii Bóg wybiera właśnie stajnię. Nie wybiera ówczesnych potęg Rzymu czy Jerozolimy, ale wybiera małą, brudną, ciasną stajnię. I chyba wszyscy zgodzimy się z tym, że stajnia jest takim ostatnim miejscem, w którym byśmy chcieli szukać Boga. Wolimy Go szukać w sztuce, w świątyni, w przyrodzie, ale w stajni. Dlaczego Bóg objawia się najpierw w stajni? Ponieważ wszyscy mamy w swoim życiu takie miejsca, które wyglądają jak stajnia. Miejsca, których się może wstydzimy, wobec których jesteśmy czasami bezradni, które wolelibyśmy, aby nie istniały. A te święta Bożego Narodzenia pokazują, że właśnie Bogu zależy właśnie na tych miejscach, na tych naszych stajniach, że Bóg właśnie w tych miejscach chce się narodzić. Łatwo jest Go zaprosić w te miejsca w naszym życiu, które są ładne, posprzątane, takie poukładane. Ale do miejsc, których się wstydzimy, których nie akceptujemy, które są dla nas nałogami. Boże Narodzenie jest właśnie takim czasem, które pokazuje nam, że Bogu zależy właśnie na tych miejscach. Kiedy patrzymy na te trudne miejsca w naszym życiu, nam się może czasami wydawać, że w tych miejscach Boga nie ma. Ale Boże Narodzenie jest takim świętem, które pokazuje, że właśnie w tych miejscach Bóg chce się narodzić. Ojcowie Kościoła pięknie tłumaczyli symbol żłobu. Żłób to jest miejsce, do którego przychodzą zwierzęta, aby się najeść. Według ojców Kościoła żłób symbolizuje grzech. I tak jak zwierzęta idą do żłobu, żeby się najeść, tak i my mamy swoje grzechy, do których często wracamy. Właśnie z takim samym przeświadczeniem, żeby się nasycić. I raz po raz jesteśmy oszukiwani, ale wcale nam to nie przeszkadza, by znowu do tych grzechów wrócić. A Bóg właśnie w tych miejscach chce się położyć, w tych miejscach chce się narodzić. I życzę Wam, moi drodzy, w imieniu wszystkich duszpasterzy miasta Łuków, ażebyście zaprosili w te Boże Narodzenie Boga do tych miejsc, których się wstydzicie, które są dla Was trudne, których nie akceptujecie, aby tam dokonało się Boże Narodzenie.
Życzę Wam, aby te święta, które będą przebiegały w dość specyficznej atmosferze, były spokojne, radosne i pełne pokoju. Wesołych świąt!